Cisza przed burzą jest zwodnicza. Czasami wydaje się, że nic się nie dzieje, aż nagle w mgnieniu oka świat się zmienia. Tak było za czasów Noego. Ludzie jedli, pili, żenili się i za mąż wychodzili, aż drzwi arki zostały zamknięte. Jezus powiedział, że tak samo będzie w dniach ostatecznych. MT 24, 37, 39. Największym zagrożeniem nie będzie przemoc widzialna, ale moment, w którym zostanie przekroczona ostatnia duchowa granica. Kiedy to nastąpi, będzie tylko jedno polecenie dla tych, którzy znają głos Mistrza. Uciekajcie w góry. MT 24, 15, 16. Słowa te nie zostały wypowiedziane po to, by wzbudzić strach, lecz by ratować życie. Mówił o ohydzie spustoszenia, wydarzeniu przepowiedzianym przez Daniela i powtórzonym przez Jezusa, które miało oznaczać początek najciemniejszego okresu w dziejach ludzkości, wielkiego ucisku. Kiedy Antychryst w pełni się objawi i zbezcześci miejsce święte, rozkaz będzie jasny. Nie oglądaj się za siebie, nie wracaj po nic, nie próbuj negocjować. Uciekaj. Księga Objawienia opisuje tę ucieczkę jeszcze bardziej szczegółowo. W rozdziale 12 widzimy kobietę obleczoną w słońce, z księżycem pod stopami i koroną z 12 gwiazd na głowie. Ap 12:1. Kobieta ta symbolizuje lud Boży. Wielu rozumie ją jako Izrael, inni jako wierną resztkę. Smok, szatan próbuje ją zniszczyć, ale otrzymuje coś zaskakującego. Niewiasta uciekła na pustynię, gdzie Bóg przygotował dla niej miejsce. Ap 12:6. To nie jest improwizacja. To nie jest nagły wypadek w ostatniej chwili. To już istniejące schronienie przygotowane przez Boga przed rozpoczęciem prześladowań. Oto kluczowy szczegół. Ucieczka na pustynię nie jest równoznaczna z porażką. Wręcz przeciwnie, jest to akt posłuszeństwa i zachowania. Termin pustynia w Biblii ma dwa znaczenia, może być dosłowny. Odnosić się do miejsca geograficznego, takiego jak Petra w Jordanii czy pustynia Negev, lub duchowy, symbolizujący czas izolacji i całkowitego uzależnienia od Boga. W obu przypadkach cel jest ten sam – ochrona i przemiana. W tekście czytamy również, że dano niewieście dwa skrzydła wielkiego orła, aby poleciała na pustynię na swoje miejsce. Ap 12:14. Ten obraz nawiązuje do Księgi Wyjścia 19:4, kiedy Bóg powiedział do Izraela: Nosiłem was na skrzydłach orlich i przywiodłem was do siebie. Jest to symbol boskiego ratunku, szybkiego, potężnego i pewnego. Oznacza to, że ocalenie nie będzie zależało wyłącznie od ludzkiej siły, ale od nadprzyrodzonej interwencji. Pobyt w tym schronieniu jest opisany precyzyjnie. Czas, czasy i pół czasu. Prorocze wyrażenie odpowiadające 3,5 roku. Objawienie 12:6, DN 7:25. Okres ten to druga połowa wielkiego ucisku, kiedy Antychryst będzie miał całkowitą władzę, a szatan będzie działał z maksymalną furią, wiedząc, że jego czas jest krótki. W tym scenariuszu Bóg w cudowny sposób wesprze swój lud, tak jak uczynił to podczas wyjścia, zapewniając pożywienie i ochronę pośród przeciwności. Paralela z przeszłością jest oczywista. Kiedy wyprowadził Izraelitów z Egiptu, Bóg nie poprowadził ich bezpośrednio do ziemi obiecanej. Prowadził ich raczej przez pustynię, miejsce próby, ale także objawienia i opieki. Tam dał im mannę, wodę ze skały, cień za dnia i ogień w nocy. W przyszłości uczyni to samo. Pustynia będzie sceną, na której jego wierność zostanie bezsprzecznie objawiona. Aby jednak rozpoznać moment odejścia, konieczne będzie uważne obserwowanie znaków. Jezus ostrzegał: czuwajcie więc, bo nie wiecie, której godziny Pan wasz przyjdzie. Mateusz 24:42. Wielu zignoruje ostrzeżenia, ufając ludzkim systemom lub przywódcom, którzy obiecują pokój i bezpieczeństwo, ale w rzeczywistości są zjednoczeni z duchem Antychrysta. Inni będą się wahać, kurczowo trzymając się dóbr materialnych, ale ci, którzy żyją duchowo czujni, zrozumieją, że natychmiastowe posłuszeństwo będzie kwestią życia i śmierci. A oto coś jeszcze głębszego. Jeśli Bóg przygotowuje miejsce, aby chronić swój lud w najbardziej krytycznym momencie historii, oznacza to również, że oczekuje, że jego dzieci będą duchowo przygotowane na to powołanie. Nie chodzi tylko o geografię, ale o wierność. Schronienie będzie nie dla tych, którzy polegają wyłącznie na ludzkich strategiach, ale dla tych, którzy całkowicie ufają Panu. Rzeczywistość jest taka, że w tym czasie świat będzie nie tylko duchowo wrogi, ale i fizycznie nie do przeżycia dla tych, którzy odmawiają poddania się globalnym rządom Antychrysta. Prześladowania nie będą ograniczać się do polowań i gróźb. Będzie obowiązywał całkowity system kontroli ekonomicznej, uniemożliwiający kupowanie i sprzedawanie bez przyjęcia znaku bestii. I właśnie ta przemiana prowadzi nas do kolejnego punktu proroctwa.
Ucieczka na pustynię będzie nie tylko reakcją na prześladowania fizyczne, ale także nieuchronnym zerwaniem z globalnym systemem, który będzie kontrolował każdy aspekt ludzkiego przetrwania. Księga Objawienia mówi jasno i sprawia, że wszyscy, mali i wielcy, bogaci i biedni, wolni i niewolnicy, otrzymują znamię na prawą rękę lub na czoło, aby i nikt nie może kupować ani sprzedawać, kto nie ma znamienia. Obi 13, 16, 17. Nie będzie to opcjonalny szczegół. Będzie to granica między pozostaniem wiernym Bogu a kłanianiem się rządom Antychrysta. Termin użyty w oryginalnym tekście na określenie znamienia to charagma, co oznacza grawerunek, odcisk lub znak wykonany w celu wskazania własności. W Cesarstwie Rzymskim niewolnicy i żołnierze otrzymywali fizyczne znaki identyfikujące ich własność. Tutaj znaczenie jest jeszcze głębsze. Przyjęcie tego znaku będzie publicznym przyjęciem podporządkowania i lojalności wobec samego systemu szatana. Dlatego Objaw 14, 9, 10 ostrzega, że każdy, kto przyjmie znamię, będzie pił z kielicha gniewu Bożego, co oznacza, że nie ma możliwości neutralności. Ta kontrola będzie nie tylko duchowa, ale także ekonomiczna. Ci, którzy nie będą mieli znamienia, nie będą mogli uczestniczyć w handlu, otrzymywać wynagrodzenia, kupować jedzenia ani leków. To przekształci samo źródło utrzymania w broń przymus. To nie będzie pierwszy raz w historii, gdy dostęp do żywności i handlu zostanie wykorzystany jako narzędzie prześladowań religijnych. W czasach rzymskich chrześcijanie byli zobowiązani do ofiarowania kadzidła Cezarowi jako dowodu lojalności. Ci, którzy odmówili, byli wykluczani z rynku i często skazywani na śmierć. Postęp technologiczny i globalna sieć powiązań gospodarczych pokazują, jak taki system można wdrożyć w praktyce. Scentralizowane systemy cyfrowe kontrolowane przez rząd, wirtualne waluty i identyfikacja biometryczna są już częścią codziennego życia wielu narodów. Proroctwo wskazuje, że w pewnym momencie wszystko to zostanie zjednoczone pod władzą Antychrysta, tworząc nieuniknioną sieć dla tych, którzy polegają wyłącznie na strukturze świata, aby przetrwać. Wielkie niebezpieczeństwo będzie leżeć nie tylko w groźbie głodu lub ubóstwa, ale także w iluzji bezpieczeństwa, jaką zaoferuje znak. Wielu przyjmie go, myśląc, że gwarantuje on stabilność i ochronę, nie zdając sobie sprawy, że przypieczętują w ten sposób swój duchowy los.
Biblia jasno stwierdza, że przyjęcie znaku będzie czymś więcej niż decyzją ekonomiczną, będzie aktem kultu samego systemu bestii. Dlatego odmowa będzie tak kosztowna. Będzie oznaczać nie tylko rezygnację z zasobów, ale także automatyczne stanie się zadeklarowanym wrogiem porządku na całym świecie. Ci, którzy pozostaną wierni Chrystusowi, staną przed ostatecznym dylematem. Zaufać, że Bóg zapewni im nadprzyrodzony dobrobyt, czy ulec, aby zapewnić im chleb powszedni. To właśnie w tym kontekście polecenie ucieczki i schronienia nabierze pełnego znaczenia. Bycie poza bezpośrednim zasięgiem systemu pozwoli sługom Bożym stawić opór bez konieczności kompromisu w wierze, aby przetrwać. Ta chwila ujawni kontrast między dwoma rodzajami zależności. Zależnością od systemu i zależnością od Boga. Pierwsza oferuje natychmiastowość w zamian za wieczność. Druga wymaga wiary w to, co niewidzialne, ale gwarantuje życie, które nigdy się nie kończy. Podczas eksodusu Izraela manna nie spadła, zanim ludzie weszli na pustynię. Zaopatrzenie przyszło, gdy nie mieli innego źródła. Tak będzie na końcu. Boska interwencja nastąpi, gdy wszystkie inne alternatywy zostaną odcięte. Ta rzeczywistość ukaże również prawdziwe poczucie wspólnoty wśród wierni. Bez dostępu do handlu będą polegać na sobie nawzajem i na przewodnictwie Ducha Świętego, aby dzielić się zasobami, znaleźć schronienie i podtrzymywać nadzieję. Biblia nie przedstawia tego czasu jako okresu pocieszenia, lecz jako absolutną próbę wierności, w której każda decyzja będzie wyznaniem lojalności, albo wobec Boga, albo wobec wroga. Pośród tej presji pojawi się jeszcze jeden element, który utrudni podróż: bezpośrednie i jawne prześladowania wszystkich, którzy odmawiają podporządkowania się. Prześladowania te nie będą przypadkowe ani lokalne. Będą miały zasięg globalny i będą uzasadniane jako niezbędne do utrzymania światowego pokoju i porządku. Kontrola ekonomiczna będzie tylko jednym z elementów strategii Antychrysta. W Apokalipsie 13:7 czytamy: I dano mu wszcząć walkę ze świętymi i zwyciężyć ich, i dano mu władzę nad każdym plemieniem, językiem i narodem. To nie jest konflikt ograniczony do konkretnego regionu czy narodu, ale globalne prześladowanie, w którym żaden kraj, prawo ani konstytucja nie zapewnią bezpiecznego schronienia. Celem będzie nie tylko fizyczne podporządkowanie, ale także zniszczenie wiary i uciszenie świadectwa tych, którzy pozostają wierni Chrystusowi.
Wyrażenie dano ujawnia coś głębokiego. Nic, co się stanie, nie ucieknie przed suwerennością Boga. On i tylko On wyznacza granice tego, co może zrobić wróg. Tak jak w przypadku Hioba, szatan będzie miał swobodę ataku, ale pod nadzorem i za przyzwoleniem Pana. Ten czas będzie nie tylko czasem próby, ale także duchowego oczyszczenia. Wierność nie będzie mierzona słowami, ale wytrwałością do końca. Ta wojna nie będzie prowadzona konwencjonalną bronią. Nie będzie przypominać konfliktu między armiami, ale prześladowania wymierzonego w tożsamość, wolność i samoistnienie, obecność świętych. Zostaną oni zidentyfikowani, odizolowani i przedstawieni społeczeństwu jako wrogowie postępu i pokoju. Publiczna narracja będzie przedstawiać ich jako radykalnych, nietolerancyjnych i stanowiących zagrożenie dla globalnej harmonii. To zniekształcenie sprawi, że wielu, nawet rodzina i przyjaciele, będzie postrzegać wiernych jako zagrożenie, które należy wyeliminować. Jezus przewidział już tę rzeczywistość, mówiąc: będziecie w nienawiści u wszystkich narodów z powodu mego imienia. Mat 24:9. Nie jest to przypadkowa nienawiść, ale nieuniknione starcie między prawdą Bożą a kłamstwami zinstytucjonalizowanymi przez system antychrysta. Prosty akt nieugiętego poddania się jego autorytetowi będzie uważany za bunt przeciwko dobru wspólnemu. Chrześcijanie w całej historii spotykali się z dotkliwymi prześladowaniami, od rzymskich koloseów po współczesne reżimy totalitarne. Jednak żadna z tych faz nie dorówna rozmiarowi i intensywności tych ostatecznych prześladowań. Technologia i masowy nadzór dadzą wrogowi możliwość monitorowania, lokalizowania i neutralizowania każdego punktu oporu wobec jego autorytetu. W obliczu tej skrajnej presji pokusą będzie poddanie się, by ocalić życie lub uniknąć bólu. Ale objawienie 14:12 wskazuje na powołanie, które podtrzyma świętych. Tu się okaże wytrwałość świętych, tych, którzy przestrzegają przykazań Bożych i wiary Jezusa. Ta wytrwałość nie będzie wynikać z ludzkiej siły, lecz z absolutnej pewności, że ostateczne zwycięstwo należy do Chrystusa. Nawet gdy wszystko wydaje się stracone, wierność będzie dowodem, że prawdziwego życia nie można odebrać ani wyrokiem, ani mieczem. Pismo Święte pokazuje, że choć wielu zostanie zabitych, ich śmierć nie pójdzie na marne. Każde świadectwo będzie jak zasiane ziarno, a każde odebrane życie stanie się znakiem zwycięstwa na wiecznym dworze Bożym.
Pozorna porażka w ludzkich oczach będzie w rzeczywistości triumfem wiary nad najbardziej opresyjnym systemem, jaki kiedykolwiek istniał. Tak jak w przeszłości prorocy, apostołowie i męczennicy przypieczętowali swoje świadectwo krwią, tak w czasach ostatecznych będzie pokolenie, które wytrwa do ostatniego tchnienia. Ta niezłomność pokaże światu i samemu Królestwu Ciemności, że wierność Bogu jest cenniejsza niż samo życie. Gdy ziemia zostanie ogarnięta tą sytuacją całkowitej wrogości, wydarzy się coś niezwykłego, co zaznaczy różnicę między tymi, którzy należą do baranka, a tymi, którzy podążają za bestią. To rozróżnienie nie nastąpi po prostu poprzez odmowę oddania czci Antychrystowi, ale poprzez akt Boży, który nałoży widzialną pieczęć na jego sługi, oddzielając ich pośród chaosu. W chwili, gdy prześladowania osiągną apogeum, a system bestii będzie wydawał się niezwyciężony, Pismo Święte objawia bezpośrednią interwencję Boga, zapieczętowanie jego sług. Apokalipsa 7:3-4 opisuje polecenie dane aniołom. Nie wyrządzajcie szkody ziemi, ani morzu, ani drzewom, dopóki nie opieczętujemy sług Boga naszego na czołach ich. Ta pieczęć nie jest symboliczna. Reprezentuje boskie posiadanie, ochronę i władzę nad tymi, którzy ją otrzymują. Liczba ta jest konkretna. 144 tysiące, 12 tysięcy z każdego plemienia synów Izraela. Jest to grupa wybrana do szczególnej misji w najciemniejszym okresie historii. Zostają oni ponownie przedstawieni w Apokalipsie 14, stojąc na górze Syjon z barankiem, z imieniem jego ojca i imieniem jego ojca wypisanym na czołach. To imię to coś więcej niż identyfikacja, to znak wiecznego przymierza i nieustannej obecności Boga nad nimi. Podczas gdy świat cierpi z powodu plag i sądów Bożych, zapieczętowani są zachowani. Różnica jest oczywista. Ci, którzy mają pieczęć Boga, są chronieni. Ci, którzy mają znamię bestii, cierpią konsekwencje czasz gniewu. Apokalipsa 16 pokazuje, że gdy pierwszy anioł wylewa swoją czaszę na wszystkich, którzy mają znamię bestii, pojawiają się bolesne i złośliwe wrzody, ale zapieczętowani pozostają nietknięci, tak jak Izrael został oszczędzony przed plagami, które spadły na Egipt. Niebiańska świątynia, opisana w Apokalipsie 15, staje się centrum tego boskiego działania. Siedmiu aniołów otrzymuje 7 czasz wypełnionych gniewem Bożym.
Są ubrani w czysty len i przepasani złotem, co wskazuje, że ich misja pochodzi bezpośrednio ze świętego tronu. Kiedy świątynia wypełni się dymem chwały Bożej, nikt nie będzie mógł do niej wejść, dopóki plagi nie dobiegną końca. To ukazuje, że decyzja już zapadła i nie ma już wstawiennictwa ani zwłoki, nadejdzie sąd. Każda wylana czasza wpływa na istotne obszary ludzkiego życia. Ziemię, morze, źródła wód, słońce, tron bestii, wielką rzekę Eufrat i wreszcie powietrze, przynosząc ciemność, zniszczenie i strach. Ale nawet w tym scenariuszu Pismo Święte podkreśla, że ci, którzy należą do Boga, nie podlegają gniewowi przeznaczonemu dla świata. Nie są oszczędzeni ucisku w sensie uniknięcia wszelkiego cierpienia, ale są zachowani od potępienia i kar, które pochodzą ze sprawiedliwego gniewu Pana. Ten kontrast jest tego dowodem. W chaosie nie sposób nie zauważyć, że są różni ludzie, kto nie dozna tych samych cierpień, które spotykają tych, którzy pokłonili się systemowi bestii. Ta różnica nie będzie wynikiem szczęścia ani przypadku, lecz świadomego aktu Boga, mającego na celu zademonstrowanie Jego wierności i wezwanie wszystkich do ostatecznej decyzji, podążać za barankiem lub pozostać pod panowaniem wroga. Pieczęć na czole jest również publiczną deklaracją przynależności. W starożytności pieczęcie i znaki służyły do uwierzytelniania własności i ochrony zawartości dokumentów lub cennych dóbr. Złamanie pieczęci bez upoważnienia było poważnym przestępstwem. Podobnie pieczęć Boża nie może zostać zdjęta ani naruszona przez wroga. Gwarantuje ona, że ci, którzy ją otrzymują, należą wyłącznie do Pana i znajdują się pod Jego bezpośrednią ochroną. W międzyczasie furia bestii i jej zwolenników narasta, gdy uświadamiają sobie, że nie mogą dotknąć tych, którzy są zapieczętowani. Ta nienawiść prowadzi ich do nasilenia prześladowań przeciwko wszystkim, którzy pozostają wierni, w tym tym, którzy nie należą do tej konkretnej grupy, ale również odrzucają znamię bestii. Ta wrogość osiągnie punkt kulminacyjny, gdy wielu zostanie zaprowadzonych na publiczną egzekucję za wiarę. Biblijna narracja jest jasna. Niezliczeni męczennicy, mężczyźni i kobiety wybiorą śmierć zamiast zaprzeć się imienia Jezusa. Objawienie 24 opisuje ich jako żyjących i królujących z Chrystusem przez 1000 lat. Ta obietnica ukazuje śmierć w perspektywie dla świata, klęskę, dla Boga, wieczną koronę. To właśnie w tym scenariuszu, gdy gniew Boży zostanie wylany na system Antychrysta, a krew świętych przypieczętuje ich świadectwo, zbliża się decydujący moment w dziejach ludzkości.
Wojna wypowiedziana wiernym osiągnie punkt kulminacyjny, a wielu stanie w obliczu ostatecznego wyroku, śmierci za wierność barankowi. Śmierć świętych podczas wielkiego ucisku nie będzie końcem ich historii. Objawienie 24 opisuje zdumiewającą scenę. Ujrzałem trony i zasiedli na nich, i powierzono im sąd. I ujrzałem dusze ściętych dla świadectwa Jezusa i dla Słowa Bożego, i tych, którzy nie oddali pokłonu bestii ani jej wizerunkowi i nie wzięli znamienia na czoło ani na rękę. Ożyli i królowali z Chrystusem 1000 lat. Słowa te ujawniają, że wierność, nawet w obliczu egzekucji, zostanie nagrodzona aktywnym uczestnictwem w panowaniu Mesjasza nad całą ziemią. Tysiącletnie panowanie Chrystusa jest spełnieniem obietnic składanych od czasów proroków Starego Testamentu. Izajasz mówił o czasach, gdy wilk zamieszka z barankiem, a lew będzie jadł słomę jak wół. Iz 11, 6, 7, zwiastując powszechny pokój i harmonię. Ezechiel opisał odrestaurowaną świątynię i chwałę Pana powracającego, by zamieszkać pośród swego ludu. S 43, 1-5. Ten okres będzie inny niż wszystkie. Szatan zostanie związany, Objawienie 22, nie będzie mógł zwodzić narodów, a sprawiedliwość będzie prawem rządzącym wszystkimi narodami. Ci, którzy uczestniczyli w pierwszym zmartwychwstaniu, ci, którzy umarli w Chrystusie i ci, którzy ponieśli śmierć męczeńską za odmowę oddania czci bestii, zajmą zaszczytne miejsce w tym rządzie. Będą kapłanami Boga i Chrystusa, pośrednicząc w Jego obecności i władzy na świecie. Będą panować z Nim, zarządzając narodami i sądząc sprawiedliwie, jak napisał Paweł w pierwszym liście do Koryntian 6, 2, 3. Czy nie wiecie, że święci będą sądzić świat? Czy nie wiecie, że my będziemy sądzić aniołów? Ten etap będzie naznaczony odrodzeniem. Stworzenie, tak zranione ludzkim buntem i gniewem wroga, doświadczy odnowy. Klątwa, która rozpoczęła się w Edenie, zostanie zdjęta. Nastąpi obfitość żywności, stabilna pogoda i dobrobyt wśród ludzi. Ziemia uzna prawowite panowanie swojego króla, a wszystkie narody przybędą do Jerozolimy, aby oddać cześć Panu zastępów. Zachariasz 14:16. Milenium będzie jednak również czasem decyzji dla tych, którzy przeżyli wielki ucisk, nie umierając ani nie przyjmując znamienia bestii.
Będą żyć pod sprawiedliwymi rządami Chrystusa, ale nadal będą mieli wolność wyboru, czy będą posłuszni, czy zbuntowani. Pod koniec 1000 lat szatan zostanie na krótko uwolniony, Objawienie 27, co ujawni, kto służył Chrystusowi z miłości, a kto jedynie zewnętrznie się poddał. Ten ostateczny bunt zostanie szybko stłumiony, a wróg zostanie ostatecznie wrzucony do jeziora ognia, aby nigdy więcej nie zwodzić ani nie oskarżać ludu Bożego. Po tym zakończeniu nastąpi sąd przed Wielkim Białym Tronem, objąty 211-15, gdzie wszyscy umarli, którzy nie uczestniczyli w pierwszym zmartwychwstaniu, zostaną wskrzeszeni, aby zdać sprawę. Tam księgi zostaną otwarte i każdy zostanie osądzony według swoich uczynków. Każdy, kto nie znajdzie się w księdze życia, zostanie wrzucony do jeziora ognia, które oznacza drugą śmierć. Dla tych, którzy znają to proroctwo dzisiaj, przesłanie jest jasne i pilne. Obecny czas to okazja, by zjednoczyć się z Chrystusem, żyć wiernie i być gotowym na każdą cenę, jakiej wymaga wiara. Obietnica brzmi, choć jesteśmy powołani, by tu wszystko stracić, to, co otrzymamy w wieczności, przewyższy wszelkie cierpienie. Dlatego słowo nie zostało nam dane jedynie dla poznania, ale dla przemiany i działania. Nie chodzi o obserwowanie rozwoju historii, ale o życie w gotowości, napełnione Duchem Świętym, mocne w naszym świadectwie i niezachwiane w nadziei. Nadejdzie bowiem dzień powrotu Króla, a ci, którzy są gotowi, usłyszą: pójdźcie, błogosławieni Ojca mojego, odziedziczcie królestwo przygotowane dla was od założenia świata. Mat 25:34. Dziś decyzja jest przed wami. Proroctwo zostało objawione nie po to, by straszyć, lecz by przygotować. Jeśli Chrystus jest centrum waszego życia, trwajcie mocno. Jeśli jeszcze nie przyjęliście Go jako Pana i Zbawiciela, to teraz jest na to czas. Poddajcie się Mu, żyjcie w posłuszeństwie i bądźcie wśród tych, którzy będą królować z Barankiem w Jego wiecznym królestwie. Czas ucieka, a wezwanie jest pilne. Wybierzcie bycie po stronie Króla.